Widzę, siemano, widzę z tej strony Greenboy, witam was w kolejnym filmie na YouTubie i dzisiaj jesteśmy w bunkrze, bo jest skażenie na dworze. No naprawdę wszystko jest dziwne, no villagerzy mogą normalnie funkcjonować, nie, nie. Ale na szczęście bunkier jest bardzo bogaty. No po prostu <laughs> spójrzcie na to. Mamy tutaj maskę przeciwnuklearną, więc sobie weźmy. Weźmy sobie jeszcze kilka koksów na wszelki wypadek. I, a, jeszcze weźmy sobie miecz. Dobra. Tak w ogóle ja nie mogę nic brać z tego stojaka, bo akurat to nie jest moje. To wyjdźmy na dwór. Że sobie tam, tu mam w ekwipunku jeszcze jakieś rzeczy, to zabiorę chlebek i kilof. No, dobra. Mm, no strzały, no dobra, nie. Yy, idziemy. Możemy już wyjść. Dobra. Dobra, na razie wszystko dobrze. O, siema, jakiś gamer. Siema, gamerze. To ty se tu stój. Dobra. E, słyszałam, gdzie zombie, dobra. Tu jest normalny villager, dobra. Sam co ten gamer stoi, nie wiem, co on tu robi w ogóle. Dobra, tu czysto, ale widzicie. O, właśnie o to mi chodzi, że na przykład owce nie mają wełny, a z nich wypada wełna. Więc mówię, naprawdę tu się dzieją jakieś, nie wiem co. Dobra, to zobaczmy tutaj. E, czy nie, nie ma nic podejrzanego. Tu coś, ej, jaka skrzynia. O, emerald i chlebek, to sobie weźmy. Skórzana zbroja, no weźmy sobie. Pyk, pyk i pyk. Dobra. Idziemy, no, ale fajne to są w ogóle łóżka. Takie podwójne. Zobacz, o, się ciemno robi. Dobra. Ko- koty są na razie spoko. Oj, tu jakaś dziura. No mówię, że to jest jakieś skażenie. Nie wiem, co tu się w ogóle dzieje. Dobra, to pójdźmy to szybko do bunkru. Tylko gdzie on jest? Czekaj, a nie, przewidziało mi się chyba. Czy tam widziałem zmutowaną krowę? Sam nie wiem.
Stajnia. A nie ma koników, szkoda. Szkoda. Dobra, szybko musimy pójść do e, chaty. Tylko gdzie jest ta chata? Gdzieś przy dzwonie była. Tam jest, tam jest, tam jest. Dobra, szybko. Szybko, szybko. Raz, dwa, raz, dwa. No, zamknął przede mną drzwi. No wiem, że się też chowasz. Jezu. Obudź i ja idę spać. Dziękuję. Dziękuję bardzo. Dobra, drugi dzień, bo... A zapomniałem wam powiedzieć, że to będzie taka wersja właśnie i będzie, będę sobie liczył dni, dopóki nie zginę. E, według, e, według mnie będzie wersja bardzo krótko, bo na pewno ja trzy sekundy ginę. A to do tego jest apokalipsa zombie, to no wiecie. <laughs> Dobra, to tu widzę, że jest pistolet, to sobie weźmy drugi. Pistoleto. Ja w ogóle, my tu mamy stak emeraldu, po, to po co ja brałem jeden? Mamy, jak jesteśmy tutaj bogaci. Dobra, nie wiem, o co chodzi. Weźmy sobie jeszcze strzały. Znaczy naboje. No tu naprawdę bogactwo i to wielkie. E, tak w ogóle tu jeden villager mnie zaprosił, bo wie, że jest apokalipsa właśnie. Dobra, to pójdźmy od razu już na dwór. No tu wy takie dziury dziwne, nie wiem, o co chodzi. A mam też kozacki miecz. To coś tam wystaje. O, mówię, że dzi- dziwne są właśnie te owce. O, mam mało jedzonka, nie mogę biec. Zjem sobie yy, yy, ten yy, złote jabłko. A właściwie, że ten pistolet. O, on st- umie strzelać. O nie, napadają na nas. Bronić wioski. Skażenie, a wy co napadacie?
Dobra, poszedł jeden. Tam jest drugi z sikierą. Na hita? Dobra, na dwa hity. Poszedł. Tam jest na... Dostał. Ej, on ma enchantowaną. Dobra, ginie. Jezu. <gasps> Dewastator! Dewastator! Zostaw mnie. Ja nie mogę. Nienawidzę dewastatorów. Dobra. Giniesz, giniesz. Adzia. Adzia. To ten jest lepszy, ten jest lepszy. Fuh. Dobra. Idziemy. Musimy sobie lepsze bronie zbierać. O, totem. Aż mamy przecież totem. A, dobra, wezmę sobie. Nie ma, gościu. Adzia, Adzia. Nie ma cię. Tu są jeszcze. Co, co tam ten ma? Jakąś dziwną kuszę? Co to są za dziwne kusze? No, no, dobra. Nie macie. Dobra. Jest ich więcej? Ej, co to jest za jakiś kosmiczny pistolet? Dobra. Weźmy go i pójdźmy do wioski. <gasps> Dewastator! Dewastator! Ej, utknął. Siema, dewastator. No co tam u ciebie? Jajco u ciebie. A masz, a masz. Nie macie. Ej, tam jest drugi. Sobie go załatwmy. Siema, dewastator. Co tam u ciebie słychać, chłopie? O, tam jest jakaś zmutowana krowa. Mówię, że to jest skażenie. To weźmy sobie od razu wszystko. I co to jest za krowa? Co to jest za krowa? Dobra. Nie macie krowa. Jakaś dziwna, no mówię, że to jest skażenie, no. Hop, hop. O, jak laguje, o kurde. Dobra, to my musimy sobie ten bunkier właśnie ulepszać, bo trochę jest poniszczony już, bo długo tu siedzę. Co tam masz ciekawego? Co tu zablokowane? No dobra, nic nie kupuję na razie. O, deszcz pada. Spoko. Dobra. Zamora stanoku wydajność. Ostrość, wydajność. Aha. No, takie lipa trochę. Yy, yy, dobra, to weźmy sobie jeszcze stak diaksów.
I sobie zróbmy ten właśnie całą zbroję, potem ją zmienimy na nederytową. Pyk. Pyk. No, nie mogę tego zdjąć. To? Ja nie mogę tego zdjąć. Jasny gwint. Czemu nie mogę tego zdjąć? Coś tu przykleiło do mnie? Dobra, kraftuję diamentowe buty i zakładam. Dobra. Dobra. I co tam? No piękny dzionek. Czemu tu mówię, że jest dzionek? Nie wiem. Pójdźmy, dobra. Wyruszam dalej. No czemu ten gamer cały czas to stoi, mnie straszy? Gościu, pójdź do bunkra, proszę cię. Mnie nie strasz. Dobra, pójdźmy sobie tu. Tak w ogóle pozwiedzajmy sobie tą wioskę, bo ja tylko ją znalazłem. I ona jest poniszczona. Ej. Ej, nie zauważyłem w ogóle. Ja. Ona jest poniszczona. Dobra, to pójdźmy sobie tu. Stajni, no. No. Ech, no bida. <laughs> Tyle mogę z tego powiedzieć. Bida. Pójdźmy sobie od razu tu, tu. Dobra. Jest it. O, siema villager. Co tam u ciebie? Dobra. Tu, dobra. Ej, tam jest golem! A to my mamy golema w tej wiosce! Ej, to ja nie wiedziałem, dobra. Jak, jaki epik. No tu wi- widzę, że dach rozwalony u villagera, to pójdźmy sobie od razu do domku. Dobra. Dobra, co ten gamer w ogóle tutaj robi? Chłopie, pójdź do bazy. Rozumiesz? Pójdź do bazy. Pójdź do bazy. Ej, on zniknął. E. On kuca?
Dobra, nie będzie się strzelał. No, idziemy do bazy. Spanko, kimanko, spanko, kimanko. A co, co, a co to? To nie jest noc? Czemu nie mogę pójść spać? Ludzie! Co to ma być? Co to ma być? Zobaczę, czy już mogę zdjąć nareszcie tą zbroję. No. Co założę? I co się dzieje? Dobijają się do nas zombiaki! Zombie się do nas dobija! Villager, uciekaj! Zostaw mnie! A masz. Ała! Ja! Ej! Drzwi nam rozwalił. Mamy jakiś budulec? Dobra, dirtem się zabuduje. Szybko. Ej, no dobijają się do nas. Tak nie może być. Tak bym chciał tą zbroję, ale nawet nie mogę zdjąć tej, co mam. Dlaczego? Dlaczego świat jest taki okrutny? O, ej. Du, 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 du. On tańczy, tara da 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 da. Tańczymy makarenę ta. <laughs> To było głupie. Mi, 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 mi. No przecież jest noc, pokazuję. Mogę pójść spać. Czemu ja dirt tu postawiłem? O, mogę pójść spać, nareszcie. Dobra. Nareszcie, wreszcie, nareszcie, wreszcie. Pada już? Nie, dobra, nie pada. Hmm, to wyjdźmy już. Muszę drew drewno ten właśnie jakoś wziąć. Golem tu jest. Siema, golem. O, tam jest drugi. Ej, tu dużo jest tu golemów. Utknąłem. Nie utknąłem, żartowałem. Dobra, nie wiem, co właśnie teraz zrobić. Jesteśmy w trochę dziwnej sytuacji.
Dobra, to pójdźmy od razu sobie tam. O, tu jest drewno. Dobra, to sobie wykopmy. Drzwi trzeba zrobić nowe. Ona... <gasps> Aha, to już wiem, jak się zmienia. Dobra. Pyk. O! Dobra, czyli wiemy, jak się zmienia. Ej, to git nawet. Dobra, to sobie zbierzmy to drewno. Od razu. Nie wiedziałam, że zombie umią wyważać drzwi. Dziwne. Dobra. To od razu to drewno skraftujemy. Dziwne dźwięki. Oj, skażenie idzie. Uciekać. Szybko, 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 ucieczka. Muszę sobie trochę chlebka zjeść. Dobra. Idziemy. Tu, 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 tu. Gdzie jest nasz dom? Gdzie jest nasz dom tutaj? Właśnie nie wiem, o co chodzi z tym gamerem. No, zmutowana krowa. Nie macie zmutowana krowa. O. Te zmutowane <laughs> krowy dziwnie śmiesz-, śmiesznie wyglądają. Dobra. Pyk. Skraftujmy od razu. Drzwi. Drzwi. Piękne drzwi. Brzozowe drzwi. Drzwi, drzwi, drzwi. Brzozowe drzwi. Piękne drzwi. O. Już? Co to jest za... Co to miało być? O kurde. Villager, ty to widziałeś? Stefan? Dobra, myślę, że tego nie widział. Dobra. Zobaczmy, co tam mamy ciekawego w skrzyni. Ej, ja nie wiedziałem, że to mamy. Ej, do... Dobra, zaklęte butle. Może się przydać, może się przydać. Sobie od razu level zróbmy. Level, level leci. Leci level. Na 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 na, leci level, tra la la la. Leci level.
Dobra, koniec. Dwudziesty czwarty level. Oh my god. Oh my god. No to sobie zabudujmy od razu dziury. Jak już mamy drewno. No i co, villager? Pasi? Pasi? Pasi. No bo ja tu mieszkam z moim villagerkiem. Mi, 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 mi. Mi, mi, mi. Mi, mi, mi. Mi, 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 mi. <laughs> Dobra. Weźmy ten hełm złoty i oddajmy go do skrzyni. Od razu. Albo dobra, kupię sobie coś od villagera. Mogę ci? Daj dzwona. Dobra, mamy dzwona. No nie wiem po co, mamy dzwona, super. Po co nam dzwon, nie wiem, ale jest super. Sobie zabierzmy więcej emeraldków. Emerald! Znaczy szmaragd. Dobra. Dzwon, dzwon, dajcie ten dzwon. Dobra, mamy dzwon. Dzwon, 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 dzwon. Mamy dzwony w domu. Dzwony. To weź. Ja, gdzie on poleciał ten dzwon? Dobra, jest. Z, przy drzwiach. Ej, czemu to nie działa? Przecież powinno zadzwonić. Dziwne. Jak się otwiera, to powinno zadzwonić. Tu? Nie, nie wiem, o co chodzi. Dobra. Sobie pójdźmy na łowy z naszym pistolecikiem.
Dziwne krowy. Nie. Aj, ja. <laughs> Nie ma dziwnych krów. Nie ma. Dobra. Pójdźmy sobie od razu tam. Sobie tam zobaczyć, czy są ci pi- pillagerzy. O, golema tu mamy. Ej! Tu jest kolejna wioska. Wioska koło wioski. Jasny gwint. Wioska koło wioski. Ile jest procent szans na to? Dobra, to sobie odwiedźmy tą wioskę. Podwójne drzwi? What? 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 To od razu sobie ją zamknę. Zamknijmy wszystkie. Pozwiedzajmy sobie tą wioskę. Może nawet tu zamieszkamy. Dobra. O, tu też podwójne drzwi. Nic nie ma. Ja, ja muszę poszukać skrzynek, żeby mieć itemki. Ten dom wygląda na bogaty. Wykrakałem, nie jest taki bogaty. Ajajaj. Dobra. To tu jeszcze jest domek. Pyk. Dobra, to no biedna, biedna trochę ta wioska. Gorsza od tej, gdzie mieszkam. Ej, a tu jest jeszcze wejście. Skrzynia, skrzynia jest. Co taka lipa? Dobra, weźmy sobie od razu wszystko. Jak już jest. Jak już jest. Dobra. Tego sobie to, to nie bierzemy. Szukam tu potrzebnych rzeczy. A nie takie, że... A nie takie. To bije. Chciałem sprawdzić, czy nadal, czy tego nie usunęli, a nadal to bije. Dobra. Tu jest ognisko, tu nic takiego ciekawego. Siema, golem. Siema. Dobra, tu nic nie ma ciekawego. Ej! Jezus Maria, myślałam, że on na mnie biegnie. Jasny gwint. Ja. Dobra, to tutaj sobie zobaczmy coś. Czy jest tu coś ciekawego? Dobra, tu.
Dobra, no. Ej, jest skrzynia. A, chlebek możemy sobie wziąć. Chleb. Gdzie, gdzie ja miałem chleb? Dobra. To by było na tyle. Jeżeli chcecie więcej survivala e, toksycznego, to zostawicie lajki, subskrypcja, a my widzimy się w następnym filmie. Nara!